Serdecznie Państwa witam. W 13 dzień czerwca 2023 roku, temperatura 30, ile, <laughs> co ja mówię, temperatura może już jest 10 stopni. Strój obowiązkowy na 4 litery, bo inaczej by człowiek się zamroził. Wczoraj też było takie zimno, ale są lata różne i różna pogoda. No i teraz jestem przy ulu numer 4. Drodzy Państwo, to jest ul, gdzie z ostatniej mojej rójki z ubiegłego roku, który bardzo ładnie mi się ta rójka rozwijała, pracowała, a na wiosnę wyszła słaba. Prawdopodobnie została otruta butami, szmatami. A wczoraj ten sąsiad spalał plastyki, a potem jakieś obrzęki płyt meblowych. Smrody nie z tej ziemi były. No i proszę Państwa, takie sprawy sąsiedzkie, takie chamstwo to tylko załatwi naturalna selekcja. Inteligentni zostaną, a te tępe chamy wytrują się. I wtedy w Polsce będzie dobrze. Inaczej tego nie rozwiążę. Bo długie wymalowane paznokcie nie świadczą o inteligencji człowieka. No i zabieram się za to miodobranie. Proszę Państwa, no to dość ładnie ta ramka wypełniona na przestrzeni wszystkich uli. Co już przeszedł. To jestem zaskoczony zawartości tej ramki. No ale niestety wiosna późna, zimna. Te pożytki się w różny sposób, proszę Państwa, zeszły. Deszcze, nie deszcze, zimna blokowały zbiory. Wiele zbiorów się zmarnowało. Coś tam panowie wzięli na rzepakach, no ale ten rzepakowy miód to dla mnie to jest miód wątpliwej jakości, ze względu, że to jest uprawa, która jest bardzo mocno nasycona azotami, opryskami różnej zawartości.
No i niestety tam po troszeczkę można tego spożywać, ale tak pszczelarz to wyjada olbrzymie ilości miodu, niczym truteń, no to jest taki miód największym zagrożeniem dla pszczelarzy. I teraz dalej. Dalej, proszę Państwa, to masło maślane w każdym ulu. Ramki się wyjmuje, wyczepuje, pszczoły się ogania. Widzę, że niektórym sympatykom mojego kanału już te moje filmiki ubrzydły. No to jest ramka pusta. Widzicie? Ramka pusta, ominięta bez pszczoły. A niektórzy mówią, jak to na jasnych ramkach pszczoły pracują. Tak, pracują, jak im dasz cukier. No jak widzicie, drodzy Państwo, pszczoła siedzi w ulu, nie idzie w pole, to coś jest. A jak się rozjaśni, to wszystko pójdzie w pole i ul jest pusty. Ale tylko z tego powodu, że to jest ul ciepły. Bo gdyby był zimny ul, to zupełnie inne byłyby zachowania pszczół, niestety. A pszczoły z zimnego ula, z dennicą o siatce, tak nie wylegną w pole, bo musi być ich bardzo dużo w ulu do pielęgnacji czerwiu, utrzymania temperatury. I ta rodzina tak troszkę ładniej miała w tej półnadstawce, ale tu ten korpus górny, no nie będę wyjmował, masakrował, korpus środkowy całkowicie pusty. No ładna rodzinka. No niestety, proszę Państwa. 3, 6, 9, 10. Tu jest, powinna być jedna ramka mniej. Tu powinna być jedna ramka mniej, żeby, i to trzeba uczynić, żeby rozluźnić tym pszczołom.
sytuację, żeby mi nie wpadły w niepożądany nastrój. No, wyjmę im ramkę jasną. Dlaczego jasną? Bo jasnej ramki mi tak szybko motylica nie skonsumuje. O, na tym to polega. Rozciągnę im tę ramkę, żeby miały większą swobodę gromadzenia się w przestrzeni międzyramkowych, żeby wytwarzały ten dwutlenek węgla, wydychały. I ten dwutlenek węgla wydychany przez te pszczoły przechodzi bez gniazdo i uszkadza warozę, leczy pszczoły z warozy, ponieważ waroza wytrzymuje stężenie dwutlenku węgla bardzo niskie, wysokiego nie wytrzymuje. Pszczoły ją pod tym względem według badań naukowców przewyższają kilkakrotnie. No i proszę Państwa, widzicie, pszczółmrów. To jest huk. No jestem zaskoczony, że tak te rodziny wybujały, tylko mam obawę, żeby one mi z głodu nie, głód ich nie dziesiątkował. Tu mam wielkie obawy. No niestety, zakarmiać, podkarmiać rodziny pszczele to też jest robota i każdy ma na to czas. O, jak widzicie, tu jeszcze jest na tej ramce końcówka czerwiu i więc z tego powodu ta ramka musi być gdzieś tu położona z boku, żeby pszczółki sobie dogrzały ten czerw. O, w ten sposób i sprawa załatwiona, żeby on wyszedł. No i proszę Państwa, tak mniej więcej wszędzie równe miodobrania. No i naprawdę jestem z tego też zadowolony, że tyle jest, a nie mniej. Serdecznie się z Państwem żegnam.